Jesteśmy w Gorzowie Wielkopolskim, a ze mną jest Marcin Różalski. Witaj, Marcin.
Witam wszystkich serdecznie.
Marcin, na sam początek chciałbym zapytać cię, jesteś na emeryturze, ale jest to bardzo aktywna emerytura, z tego co, co widać. I co się, i co się ogólnie...
Znaczy, wiesz co, inaczej, emerytura to jest takie może za duże słowo, bo ja po prostu skończyłem y, swoje, swoje starty, tak, zawodowe. Y, treningi są tak jak były, co jest też dla mnie paranoją w moim przypadku i jakąś chorobą psychiczną, bo powinienem sobie jakiś zrobić taki, wiesz, odfolgę od tego wszystkiego, tak, a ja nie, ja ciężko trenuję, tak jakbym gdzieś tam miał w założeniu walkę, ale ja nie mam obciążenia w ogóle psychicznego żadnego, bo nie ma tej walki, prawda? Także wiesz, treningi niczym się nie różnią, jak trenowałem. Różni się tylko to wszystko tym, że na przykład gdy mam kontuzję jakąś, bo się zdarza, czy na przykład jestem przemęczony, źle się czuję, jakąś infekcję, to sobie odpuszczam i nie siedzi mi to na głowie w kategorii, że kurwa, a za chwilę walka, jak się nie wyleczę, nie wykuruję. I tylko tym się to, to różni. A tak to, to co, no hej, przygodo, żyję, jestem człowiekiem, jestem szczęśliwym czterdziestolatkiem.
To czyli poza tym, że tylko nie walczysz, nic, nic się nie zmieniło.
<laughs> Nie, i to wiesz, że też to moje niewalczenie, to też nie jest moje takie widzi mi się, że nagle po prostu mi się odechciało, tylko po prostu zbieg jakichś tam wydarzeń i, i sytuacji, które miały miejsce, na które akurat ja nie miałem w ogóle wpływu, spowodowały to, że y, moja wytrzymałość i, i taka, wiesz, można powiedzieć lekka naiwność, bo to też można tak nazwać, moja naiwność na te obiecanki, cacanki, kurwa, się skończyła i po prostu ja już mam dość. Nie ma teraz na tą chwilę żadnej ochoty na rywalizację, nie ma żadnej ochoty już na coś takiego, żebym zaufał jakiejś federacji, która, nie wiem, roztworzy przede mną jakieś znowu swoje podwoje fantazji i fanaberii. Nie ma czegoś takiego. Jestem tym zmęczony i najnormalniej w świecie nie mam ochoty. Czy się to zmieni? Nigdy nie mów nigdy. W tej kwestii, można to powiedzieć, tak?
Dokładnie, tak.
Nie wiem, co będzie.
Słuchaj Marcin, ostatnio y, przeprowadziłeś seminarium w Międzychodzie, y, w klubie M M A Devil i tam się bardzo dużą ilość karmy udało zebrać, z tego co dwie tony podobno.
Tak. Tak. O, mega. Tak, nawet więcej, bo tą karmę rozdzieliliśmy na, na ludzi prywatnych, którzy po prostu, chłopacy mi to, Przemek Kniok właśnie przywiózł mi to z Międzychodu po trasie, ludzie to odbierali, plus została na miejscu też u nich w Międzychodzie. No i do mnie trafiło około dwóch ton karmy, także myślę, że było dużo więcej tej karmy, co było mega sukcesem, no i, no i to pokazuje to, że naprawdę ludzie chcą pomagać, chcą, chcą w jakiś sposób w tym uczestniczyć, w tym pomagaj, pomagać, tylko po prostu potrzebują troszeczkę takiego impulsu i czegoś, czegoś, co ich ukierunkuje, tak? Bo nieraz ludzie naprawdę mówią, że kurwa, dzięki tobie zacząłem pomagać i widzę, że to jest takie proste. Po prostu czasami trzeba tylko w najnormalniejszym świecie mały impulsik i jest mega.
Widzę, że tak dużo współpracujesz właśnie z Przemysławem Kniochem.
Tak.
Byłeś też gościem u niego na galach i po prostu czy teraz będziesz, teraz będziesz też organizował galę już jubileuszową?
Tak. Wiesz co, jeżeli, jeżeli to nie będzie kolidowało w żaden sposób z jakimiś moimi takimi sprawami, no to jak najbardziej, jak najbardziej. Raz, że to jest, wiesz, fajna gala, e, bardzo, bardzo dobre. Ogólnie te mniejsze gale, chociaż o Przemka gali nie można powiedzieć, że są galami małymi, bo to są duże gale, e, ale wiesz, fajna jest atmosfera na tych galach, bardzo dużo fajnych ludzi przyjeżdża, a dwa, y, umiejscowienie tego, tak jak jest później w tej Holandii, y, to jest, wiesz, to jest to, także to, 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 to przyciąga, bo to jest, wiesz, fajna nawet taka odskocznia od takiej, nawet od mojego tego, wiesz, Różalowa, gdzie ja mam naprawdę ciszę i spokój, to nawet stamtąd czasami chcę właśnie sobie wyjechać też do innego cichego, spokojnego miejsca.
No, mega, mega miejscowa. No tak, nawet teraz byłem na gali, to tam, wiesz, zawodnicy w minigolfa sobie grali, na koniach jeździli.
Tak, tak, jest naprawdę mega, mega, mega spokój i taka, wiesz, miejsce do takiego, wiesz, uspokojenia umysłu.
Marcin, szesnastego czerwca tutaj w Gorzowie mecz charytatywny Fundacji K.
Druga edycja, tak.
Tak, druga edycja meczu, tym razem na stadionie na, Stali Gorzów, na stadionie żużlowym. Weźmiesz udział oczywiście w nim.
Tak jest. Nie wiem, czy będę biegał <laughs> i czy będę grał, bo to znaczy kolana są, są powiem ci tak, to wszystko też y, zależy od, od właśnie od obciążeń, bo gdy wszedłem do, do, do M M A, walczyłem dla Federacji K S W, to doznałem takich kontuzji, że ja nie wiedziałem w ogóle, coś takiego może człowieka się, człowiekowi się przytrafić.
Właśnie jak swoją kondycją, bo miałeś problemy z kolanami, tak? I
Gdy później wszedłem do Federacji D S F, odszedłem od Federacji K S W i przestałem robić parter, tak, wszystko się poprawiło.
poprawiło ci się.
Później, gdy związałem się na chwilę z Federacją Babilonii, znów wszedłem w parter, w zapasy, to wszystko znów się spotęgowało i bardzo, tak? Teraz jak nie robię parteru i nie robię zapasów, znów jest wszystko dobrze, aczkolwiek no to są te kontuzje, nie ukrywajmy. Powiem ci tak, my ogólnie troszeczkę ten poprzedni mecz źle zagraliśmy, bo już ci mówię dlaczego.
Dlaczego?
Było nas tam naprawdę mnóstwo bokserów, mnóstwo pięściarzy i mnóstwo zawodników M M A. Byli też ludzie, którzy wylicytowali sobie miejsca w drużynach i byli ludzie nie tyle z przypadku, co jacyś tam działacze w klubie, coś tam. Ale tam było za duże takie, eee, kurwa, pokazać, a muszę biegać, muszę strzelać bramki, złaś, nie, jeszcze chcę, jeszcze ten.
A, spięcie.
Nie, tu chodzi o fan, kurwa, wejdź sobie na pięć minut, kopnij piłkę, przebiegnij się, zejdź, na trzy minuty następny. Takie, wiesz, cały czas tak jak w hokeju, wiesz, nawet na minutę wejdź, żeby każdy sobie trochę pobiegał, każdy, to... To nie jest celem wygranie meczu, nie jest celem zdominowanie drużyny, celem jest zebranie dla dzieciaków pieniędzy. I teraz właśnie w ten, w ten, na tym meczu mam nadzieję, że tak będzie, że to nie będzie tak, że dobra, wchodź, ej, chodź, chodź, nie, jeszcze nie, kurwa, bo mam piłkę.
Ale też fajnie się to oglądało, ci powiem, jak wiesz, taka...
Tak, tak, dlatego wiesz, myślę, że no na pewno tam, wiesz, wskoczę na chwilkę <laughs> chociaż raz, żeby chociaż jedną długość przebiec, ale tak, wiesz, chodzi. Mam nadzieję, że w tym roku to wszystko fajniej Fajniej za, zagra i mam nadzieję, że w tym roku kwota, jaką zbierzemy, rozpierdoli system. Bo po...
Ostatnio było sto tysięcy, tak?
Tak, i to jest chuj. I to jest, nie, nie, to jest chuj.
No jak na początek.
Już ci tłumaczę dlaczego. Jest to sukces. Oszczany, kurwa, porażką. Dlaczego? W dzisiejszej erze, kurwa, to jest to, co powiedzieliśmy przed chwilą, że dużo ludzi chce pomagać. Dużo ludzi potrzebuje impulsu. W tamtym roku to był mega impuls. W tym roku jest to powtórzenie tego impulsu. I teraz posłuchaj, grał Artur Szpilka, który ma polubień strony tylko facebookowej około dziewięćset tysięcy. Grał Michał Materla, który ma pięćset czy tam sześćset tysięcy. Łukasz Jurkowski, Daniel Omielańczuk, Piotrek Strus, Andrzej Wawrzyk, Izu Ugonoh, ja. Wiesz, jakie to są liczby?
Mega. No.
To ja już nie mówię w, w kategorii złotówki od polubienia. Ja mówię w kategorii dziesięciu groszy od polubienia strony. A uzbieraliśmy sto tysięcy. O to chodzi.
No tak, tak.
O to chodzi. Mam nadzieję, że w tym roku będzie dużo, dużo więcej, bo paradoksalnie zbieramy na dzieci chore. Nie zbieramy na zwierzęta. Mi się bardzo dużo za zarzuca, że pomagamy głównie zwierzętom, a nie dzieciom, co jest też nieprawdą. Dużo ludzi mówi, że woli pomagać zwierzętom, a nie dzieciom. Także tutaj mamy kurwa do wyboru. Pomagaj gdzie chcesz, tak?
Dokładnie.
Mam nadzieję, że w tym roku odniesiemy taki pierdolony za przeproszeniem sukces, że rozpierdolimy system.
No w tym roku też jest na jednym stadionie też większy klub, klub Stal Gorzów, klub żużlowy.
Wiesz, dużo, dużo też ludzi zgłosiło, sami dzwonią do mnie, czy dzwonią do właśnie do, do, do Marcina Skiby, głównego organizatora, że chcą wziąć w tym udział. Joanna Jędrzejczak się y, też, tak, będzie kapitanem z drużyny, to będzie, wiesz, mega też.
Będzie kapitanem chyba jednej z drużyn.
Y, D J Dex do mnie dzwonił, y, dzwonią, dzwonią piłkarze, wiesz, normalnie piłkarze, tacy, tacy ligowi, którzy chcą udział, także no mega, no ja liczę naprawdę, kurwa, że rozkurwimy system maksymalnie, także naprawdę tym dzieciom, zobacz, Alex, dla którego graliśmy rok temu, zmarł.
No, świętej pamięci.
Jest to mega tragedia, jest to bardzo nieszczęście, ale my daliśmy mu światełko w tunelu. My daliśmy mu, pokazaliśmy coś, co dużo ludzi tego mu nie dało, a my mu daliśmy, tak? I teraz mam nadzieję, że nasza ta gra, nasze to wszystko spowoduje, że pozostałym dzieciom damy tą, tą, tą iskierkę nadziei na wyleczenie, na lepsze życie, na jakieś właśnie protezy, bo, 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 bo potrzeba, po prostu trzeba, trzeba to zrobić, trzeba to zrobić.
No tak, oczywiście. Yy, odnośnie nazwisk, nazwisk, wiadomo ci może kto będzie walczył, bo znaczy kto będzie w meczu występował, bo będziesz ty, Michał Materla, Joanna Jędrzejczyk.
No myślę, że będzie ten sam skład, który był w zeszłym roku, plus, plus, plus ludzie, którzy chcą po prostu z nami, bo widzą, że to jest mega fajna akcja i wiesz, i chcą po prostu pomóc, chcą pomóc, chcą wspomóc, yy, bo mega wydarzenie i wiedzą, że ich nazwisko podźwignie też, tak, jakoś pomoże. Dlatego wiesz, no dokładnie nazwisk nie znam, no ale z tego co tak wiesz, orientuję się, no to jest naprawdę bardzo duże zainteresowanie tym meczem.
Też jeszcze chyba wezmą udział żużlowcy właśnie Stali Gorzów, już Bartosz Zmarzlik jest potwierdzony.
Tak, tak, tak.
Też macie takie pytanie, czy żużlem się być może interesujesz? Jesteś fanem żużla?
Wiesz co, ogólnie nie i skłamałbym, jakbym powiedział, że jestem wielkim fanem żużla. Podziwiam tych ludzi w takiej kategorii, że jadąc na motocyklu bez hamulców ponad sto na godzinę, cały czas w drifcie, cały czas w wirażu, trzeba być naprawdę mega kotem. Mega kotem trzeba być i powiem ci wielki szacun za to, nie?
Dzisiaj są właśnie derby, wiesz, Ziemi Lubuskiej, jest żużel
Tak, to jest Falubaz, Falubaz właśnie chyba kontra, tak, tak.
kontra Stal Gorzów, dzisiaj o dziewiętnastej.
I podobno jest to...
Idziesz?
Nie, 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 ja to...
Najlepszy mecz w sezonie też ogólnie.
Tak, tylko wiesz, ja ogólnie mam, jestem tutaj teraz w delegacji na seminarium i mam jeszcze do domu czterysta kilometrów, także wiesz, także jeszcze mam tam swoje jakieś obowiązki, ale z tego co wiem, no to jest to taka raczej święta wojna, tak jak nieraz,
No nawet Michał Materla tutaj przyjeżdżał ze Szczecina specjalnie na, na mecz.
tak jak wiesz, tak jak, tak jak są w piłce nożnej nieraz święte wojny, na przykład, nie wiem, Wisła Kraków i Cracovia, także tu jest podobno to samo, tak?
To tu jest to samo.
Może nie ma aż takiego zaciętych bojów między kibicami, no ale są awantury.
No tak. No tak, siedemnaście tysięcy na stadionie, wszyscy, wiesz, krzyczą. Marcin, ostatnio byłeś w Sejmie.
No, kawałek czasu temu.
No tak, ale pytanie, czy będziesz może szedł w politykę?
Nie, myślę, że nie, bo straciłbym wszystko to, co zbudowałem. Do polityki bardziej bym się musiał poświęcić y, dla ogółu, a ogół nie zasługuje na to, żeby się poświęcać. Ja mówię dla ogółu, mówię o wszystkich. Ja nie mówię o tych ludziach prawilnych, nie mówię o tych ludziach, którzy chcą pomagać, którzy pomagają y, uczciwie, którzy nie defraudują pieniędzy, którzy nie oszukują, a niestety idąc tam, ja idę też, jakby nie patrzeć, w ich imieniu, prawda, bo to oni mnie by tam skierowali, a straciłbym to wszystko, co zbudowałem, dlatego myślę, że nie, nie jestem na to gotowy i, i moja psychika by chyba tego nie wytrzymała. Jest to złe miejsce, jest to złe miejsce.
Marcin, odnośnie, odnośnie twojej emerytury, ostatnio na gali D S F Łukasz Jarosz powiedział, że, że ma nadzieję, że jednak zmienisz decyzję i wrócisz na jedną walkę, aby stoczyć właśnie z nim ten pojedynek. I jakbyś się do tego odniósł, czy jest taka możliwość?
Wiesz co, jest, znaczy inaczej, to jest, widzisz, to z Łukaszem Jaroszem jest to, dla mnie jest to przykra sytuacja, bo tak, no bo to ja wywołałem ten temat do tablicy, tak, bo Łukasz Jarosz zawalczył wtedy na, na gali Marcina, wygrał, wygrał, tak?
Tak. Marcina Najmana na, na, na Stadionie Narodowym. Tak, tak.
I wtedy akurat była też, ja nie wiem właśnie, czy nawet nie w Międzychodzie była ta gala, że jakiś wywiad dawałem i właśnie wspomniałem, że nie chcę walk polsko-polskich, ale właśnie jako, że Łukasz wrócił na galę do K jeden, tak, właśnie na gali na Narodowym Marcina Najmana, to fajnie byłoby stoczyć walkę, bo z, z Łukaszem walczyłem wtedy w turnieju na Nowym Targu, tą walkę przegrałem Ale mam taki niedosyt. To tak samo jak była moja pierwsza walka z Peterem Grahamem na K S W, gdzie tą walkę też przegrałem i też miałem niedosyt, tak? Później była druga walka, tą walkę już wygrałem bezapelacyjnie, bezdyskusyjnie. I teraz wiesz, ja nie wiem, że ja na pewno na sto procent bym wygrał z Łukaszem wtedy, czy wygram teraz, po prostu dla, dla zwykłej ciekawości, no tak, ale i tak, i chciałbym z Łukaszem zawalczyć.
No tylko wtedy to był turniej, nie? To już miałeś...
Teraz tak, ja mam nadzieję, że Łukasz na tym, na, inaczej, Łukasz wrócił do K, do K, do K jeden, nie dlatego, bo ja rowałem do tablicy, tylko bo zawalczył na gali u Marcina Najmana. Później to wszystko się powiązało. Mam nadzieję, że na tym skorzystał, bo wrócił z emerytury, gdzie był zawodnikiem kiedyś bardzo aktywnym, gdzie był Łukasz Jarosz, ja i, i później długo, długo nikt, jeździliśmy po świecie i walczyliśmy, gdzie w Polsce K jeden dopiero gdzieś tam powstawało, raczkowało, a my już te K jeden robiliśmy. Tutaj zawalczył właśnie na, na gali u Marcina, tu zawalczył na D S F-ie, tu gdzieś jego nazwisko się zaczyna przewijać. Mam nadzieję, że tylko są same plusy tego, że on wrócił, prawda? Na tą chwilę, ja mówię, ja zostałem, no tak kolokwialnie mówiąc, zostałem oszukany. Zostałem oszukany przez federację, nie chcę brać udziału już w tych walkach. Z tego, co się tam dowiaduję za plecami, to nie dzieje się dobrze w federacji, prawda? Mam nadzieję, że i, i Łukasz Jarosz, i Tomek Sagara, i zawodnicy, którzy walczą w tym turnieju wagi ciężkiej, a i inni zawodnicy y, nie stracą na tym i nie obudzą się, że tak się mówi, z ręką w nocniku, tylko że wiesz, na tym wszystko fajnie, wiesz, wszystko fajnie się poukłada. Y, ja mówię, ja zakończyłem karierę startów, jestem cały czas w treningu. Ciężko będzie mi się zmusić na pewno, żeby komuś zaufać, żeby, wiesz, wrócić znów do, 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 do walk. Mam nadzieję, że nie nastąpi to, aczkolwiek jeżeli ktoś do mnie przyjdzie, powie tak, słuchaj, dobra, jest walka, na przykład, dobra, jest walka z Łukaszem Jaroszem, masz za to na przykład tyle pieniędzy, masz minutę na odpowiedź. trzydzieści sekund minęło. Okej, biorę czy nie biorę. No to normalne, że biorę. Oczywiście ja najpierw chcę teraz pieniądze, już nie chcę, bo teraz patrz, to tak jak było w tamtym roku, cały czas były przekładane mi walki.
No tak.
Kto, kto był cały czas w gazie, ja jeszcze mam czterdzieści lat, to też wie, co znaczy być w gazie, a nie mieć walk. W gazie nie mieć walk, odmawiane, przekładane. Co w pewnym momencie mi się to kurwa ulało, prawda? Przez to straciłem dużo możliwości zarobkowania. A moja charytatywność, nie ukrywajmy, polega na tym, że żeby ja gdzieś pomóc, ja muszę gdzieś zarobić. Tak? Ja straciłem przez to dużo, dużo możliwości zarobkowania, bo tutaj przygotowania do walki, bo tutaj to, bo tutaj tamto, bo walka, bo to. Koniec tego, kurwa, jak ja w tym roku miałbym znów polegać na tym, co zostało mi przedstawione, że tu walka prawdopodobnie, prawdopodobnie stary. Ten gnój, co się dzieje, o którym ja wiem i o której większość się, kurwa, wszyscy wiedzą, ale nikt o tym nie mówi, spowodowałby to, że znów był w tym samym miejscu, co w tamtym roku. Ja to pierdolę, ja tego nie chcę, tak? Dlatego, wiesz, ja mam nadzieję, że Łukasz Jarosz do mnie urazy nie żywi, tak?
No znaczy Łukasz mówił, że uszanuje twoją decyzję.
Łukasz, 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 Łukasz też był długi okres czasu na emeryturze, poszedł na emeryturę, tak?
dziesięć lat.
Ja w tym czasie toczyłem walki, też wtedy gdzieś tam były y, propozycje walki, żebyśmy właśnie zawalczyli pierwsze moje walki w K S W na piętnastce i na szesnastce, żeby to właśnie były z Łukaszem Jaroszem.
No na piętnaste to było z początku z Pawłem Słowińskim, nie?
Z, na początku miał być Paweł Słowiński, na początku, no, na początku nie miał być właśnie Łukasz Jarosz, ale Łukasz wtedy właśnie skończył karierę, miał kontuzję, tak, w M M A, ale Łukasz miał wtedy kontuzję barku, yy, później miał być właśnie Paweł Słowiński, później był Marcin Bartkiewicz, później było na szesnastce też jakieś tam prze, prze, przebąkiwania o, o takiej walce, no a później była osiemnastka, a na osiemnastce to normalne, że zawalczyłem z, Peter, z Jeromem Lemanerem, no bo on był mi zaproponowany, prawda?
Ale to miało być w M M A czy ogólnie? Aha. Marcin Bartkiewicz. A potem wszedł.
I ten temat już jakoś taki tak uciekł. Także wiesz, no ja mam nadzieję teraz, może ja sobie zrobię przerwę sześć ileś lat, później wrócę, a może po prostu normalnie się zakończę, bo ja jestem szczerze zmęczony psychicznie tym wszystkim. Naprawdę, tym gnojem, tym syfem jestem bardzo zmęczony psychicznie. No i nie ukrywam, ja mam czterdzieści jeden lat. Ja też, można powiedzieć, e, wywołując ten temat walki, jeszcze wracając, ja nie zrobiłem tym nikomu krzywdy ani nic złego, bo ja chciałem też tej walki bardzo, ale może cały ten syf, jaki się zaczął robić, dojechał mnie kurwa psychicznie, ja się zniszczyłem przez to, wiesz, przez to cały czas trzymanie w ryzach i tym, fizycznie i powiem ci szczerze, tak najnormalniej w świecie mi się kurwa odechciało, nie?
No tak.
Także pozdrawiam cię, Łukasz, wszystkiego najlepszego ci życzę, miejmy nadzieję, że nasze drogi się skrzyżują, a jak nie, no to co? Spotkamy się może w wieku pięćdziesięciu lat gdzieś na balu emerytów. <laughs>
Marcin, rozwijasz swój kanał na YouTubie.
Tak.
Skąd pomysł i jak planujesz może dalej rozwijać?
Wiesz co, pomysł mam stąd, że yy, chcę przekazywać swoją wiedzę nabytą przez tyle lat młodzieży, żeby młodzież w, w jakiś sposób korzystała na moich patentach, które niekoniecznie były używane w walkach, bo nie w walkach nie, nie, nie zawsze, ale w czasie treningów, sparingów, w czasie nabytej tej wiedzy, każdy może coś tam dla siebie chapnąć, tak? Druga sprawa, prowadzenie takiego kanału powoduje też jakieś takie trzymanie mnie w napięciu i w formie, no żeby pokazać, że jednak, wiesz, mimo swoich lat potrafię jeszcze coś zrobić, potrafię się ruszać, potrafię coś przekazać fajnego, to jest, wiesz, to jest też to, a dwa, chcę w ten sposób yy, coś za coś. Ja tutaj będę właśnie przekazywał, bo ja to nie mam żadnych tam donatów, czy jak to się nazywa, jakiś tak, bo nawet nie wiem, jak to zrobić.
Donate.
Yy, poza tym to może być spowodowane, że ludzie będą mi wpłacali w jakieś tam, na jakieś te właśnie donaty, a będą sobie myśleli, a będą sobie wypierdala na coś tam. Nie, ja mam swoją fundację, stowarzyszenie Pomagaj, Pom- Pomagać Różaland. Chcesz, pomóż, wejdź, wpłać, czy tam ten PayPal, czy, czy normalnie, tak? Chcesz to wpłać, nie, to nie. Chcesz to korzystaj z tej mojej wiedzy. Jak chcesz mi się odwdzięczyć, to pomóż, pomagać, wpłać tu, czy wpłać tu, czy przelej na jakąś fundację ten jeden procent. Taka, wiesz, transakcja łącząca. Wiesz, chodzi. I tylko to miało taki, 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 taki na to wpływ, tak, taki ten.
Okej, Marcin, z mojej strony to wszystko. Widzimy się chyba za, za miesiąc na meczu charytatywnym.
Wiadomo.
Dziękuję.
Dziękuję, pozdrawiam.
Hej.